Pani Marszałek, Wysoki Sejmie, dziś zaczyna się kolejny odcinek smutnego serialu, który trwa tutaj od dwudziestego roku, przed którym ostrzegaliśmy jako Konfederacja z tej mównicy, mówiąc, że to, na co zgodził się w dwudziestym roku premier Mateusz Morawiecki i wówczas minister do spraw europejskich Konrad Szymański, to jest złe porozumienie, które pogrąża Polskę, jeżeli chodzi o naszą siłę, o naszą przewagę kompetencyjną wobec Unii Europejskiej. Pieniądze, które Polakom obiecano, do dziś do Polski nie dotarły. Wprowadzono Polskę w system wspólnego zadłużenia z całą Unią Europejską po raz pierwszy w historii Polski. Wprowadzono Polskę w nowy system nakładania podatków federalnych Unii Europejskiej, które mają być naliczane i już są naliczane wstecznie. Wprowadzono Polskę w mechanizm warunkowości, który mimo że został uchwalony, nie został jeszcze wykorzystany, a pieniądze i tak wstrzymano, co pokazuje, jak pozorny był rzekomy sukces z roku dwudziestego. I wreszcie wprowadzono Polskę w ponad sto zobowiązań, które rząd nałożył na siebie, na ten rząd i na przyszłe rządy. Wbrew zasadom demokracji. Ktokolwiek wygra wybory, będzie musiał realizować setki różnego rodzaju zobowiązań z tej tabeli, która to tabela nigdy w Sejmie nie została przez rząd przedstawiona. To był zły interes, a jednym z tych tak zwanych kamieni milowych z tego właśnie załącznika do porozumienia w sprawie Krajowego Planu tak zwanej Odbudowy jest praworządność. I dziś okazuje się, że premier przynosi nam do Sejmu ustawę, którą w sposób tajny ustalał z komisarzami, nie z całą Komisją Europejską, ale z niektórymi komisarzami w Brukseli, która ma rzekomo wypełnić kamień o tak zwanej praworządności, to zobowiązanie. Ta ustawa wprost z praworządnością jest sprzeczna. Łamie polską konstytucję, ma wprowadzić chaos prawny, ma wprowadzić relatywizm co do tego, który sędzia jest prawidłowo powołany, a która nie jest. To jest wprost w tej ustawie. Z tej ustawy wynika, że jeden sędzia będzie mógł jednocześnie być prawidłowo powołany w jednej sprawie i nie być w innej. To czysty absurd. Jak można w ogóle coś takiego rozważać, poprzeć? Apel do opozycji: nie popierajcie złego prawa od rządu i od Brukseli. Wprowadza ta ustawa relatywizm ustrojowy. Na mocy tej ustawy już nie tylko T K i K R S, które kwestionujecie jako Lewica czy jako Platforma. Każda instytucja państwa może być kwestionowana. Sejm też. Chcecie to poprzeć? Naprawdę? Po co? Dlaczego? Wprowadza chaos i bezkarność. Jak może być tak, że za wydawanie wyroków zawierających tego typu tezy albo nieuznawanie wyroków innych sędziów lub instytucji państwa może być bezkarność? Przecież to jest chaos, to jest stan anarchii. Chcecie przyłożyć swoją rękę do ustanowienia w państwie stanu anarchii? No i najważniejsze, z tego kompletnie nic pozytywnego nie wyniknie dla obywateli. Kompletnie nic. To nie rozwiązuje żadnego problemu i wprost przyznają to nawet sędziowie z Iustitii, nawet komisarze z Unii Europejskiej. Przecież to nie zakończy żadnego sporu, żadnego konfliktu. To jest kompletny bubel prawny, to jest zdrada premiera Morawieckiego i rządu PiSu. Dlatego wnosimy wniosek o odrzucenie tego bubla prawnego w pierwszym czytaniu.
Dziękuję, panie pośle. Pan poseł